N.Sitarz. N.Sitarz. Pokażę wam parę sztuczek iluzji. Na początku wybierzcie kartę. Ja nie wiem, jaka tu jest. To jest ta karta. I tasuję. Musicie tak umieć tasować. O tak. To jest, nie jest tak naprawdę. Jak się zrobi tak dwa razy, to wtedy yy, będzie jak było, jakbyśmy w ogóle nie tasowali. I teraz rzadko mi się udaje, ale powinno się udać. No. To tak? Teraz tłumaczenie. Widz wybiera kartę. Załóżmy się, że to będzie ta. Najważniejsze. Wtedy podniesiesz tę i wtedy widz daje w tym środku. Wtedy bierzesz tą talię i dajesz na tle. Jak mówiłem, mieliście się nauczyć tak tasować. Tak. I wtedy ta karta, co jest na dole, pojawi się na samej górze. I wtedy najważniejsze, udajecie się, jak rysujecie i robicie tak. Za trzecim razem podnosicie kciukiem. No i to tak. Jeszcze jedna iluzja. Mam nadzieję, że się wam spodoba. Wybierzcie kartę. To tak. No i, no i będzie sztuczka. Coś jeszcze tak powiedziałem. Nie kontroluję się. I wtedy zakrywamy i cała talia obrócona. Oprócz jednej karty, tylko że nie wiem, gdzie jest.
Teraz tłumaczenie. Tu zatrzymacie obróconą kartę o tak, a tu normalną talię. Więc, więc wybiera kartę, załóżmy się, że to ta. No i wtedy on patrzy i wtedy tak się obraca. No i wtedy się chowa. I wtedy jak się obraca, to jest tak. Chowa. No i wtedy
Chodźcie do sali balowej.
tak palcami się robi.
Za kilka chwil.
Bierze się tak i nie może tego zauważyć. Wtedy robimy jakiś ruch, żeby było bardziej wiarygodne. Patrzcie, cała talia obrócona niby. I więc i jest karta. Dobra. W następnym odcinku, jeśli będzie powyżej dziesięciu łapek w górę, to pokażę, jak się tam robi to.
Dzisiaj zadziała, ale jestem ci bardzo wdzięczna za pomoc. Żaden problem. Wiesz, nie jestem pewna, czy chcę, by moim partnerem na balu był kapelutek. Jeśli ci się nie spodoba.
Nie wszyscy wiedzą, jak to się robi, więc...
Racja.
Narka! Zapomniałem dodać. Subskrybujcie kanał. Wtedy też będą kolejne odcinki. Jak już będzie chociaż pięć subskrypcji, to wtedy pokażę następny odcinek. Albo dziesięć łapek w górę, albo pięć subskrypcji. Nara!